Nowa część Władcy Pierścieni, drugi sezon Peacemakera, nowy Kapitan Ameryka, 4 sezony serialu Silos, gra Iron Man i nowe części Rebel Moona. To i wiele więcej już dzisiaj, a teraz zaczynamy garścią szybkich newsów. Jared Leto został ogłoszony nową twarzą opuszczonej wiele lat temu serii Tron, a konkretnie filmu Tron Ares, do którego zdjęcia rozpoczęły się już w styczniu, a premiera zaplanowana jest na 2025 rok. Keanu Reeves użyczy swego głosu w trzeciej części Sonika i będzie dubbingował postać Shadowa, czołowego antagonisty w nadchodzącej animacji. No cóż, można to chyba nazwać castingiem idealnym. Studio Blumhouse, znane ze swoich horrorowych produkcji, zabiera się za nową odsłonę Blair Witch Project. Czy uda się osiągnąć podobny sukces po latach? Przekonamy się wkrótce. Na 2025 rok zapowiedziano także oficjalnie kontynuację filmu Five Nights at Freddy's, a w tym roku z okazji 10. urodzin Interstellar trafi ponownie do kin IMAX. Czy doczekamy się tego również u nas w Polsce? Niestety tego nie wiem, ale no mam nadzieję, że tak. Electronic Arts potwierdziło też, że nadal pracują nad oficjalną grą z Iron Manem i jest to dla nich priorytetowy projekt na daną chwilę. Mimo sporych cięć z serii Marvela okazuje się, że burzę przetrwał Shang-Chi i otrzyma on swoją kontynuację w postaci części drugiej. Kiedy? Tego póki co nie wiemy. Studio Skybound Entertainment otworzyło ostatnio zbiórkę crowdfundingową w celu uzbierania pieniędzy na wydanie gry AAA osadzoną w świecie serialu animowanego Invincible. Chcieli oni zebrać 50 tysięcy dolarów, a finalnie trafiło do nich ponad 445 tysięcy dolarów. Pozostaje tylko pytanie, w jaki sposób studio chciało stworzyć grę AAA za jedyne 50 tysięcy dolarów. Zack Snyder potwierdził, że pracuje obecnie nad swoją wersją reżyserską obu części Rebel Moona, które otrzymają kategorię wiekową R i trafią na platformę prawdopodobnie w sierpniu tego roku. W dodatku ma on w planach nie tylko część trzecią, ale także inne projekty osadzone w tym jeszcze świeżym uniwersum. Pytanie, co na to wszystko Netflix? No i kończąc już ten szybki segment, dostaliśmy nową fotkę ukazującą nowego Kapitana Amerykę, w którego wciela się tym razem Anthony Mackie. Co myślicie? Koniecznie dajcie znać na dole w komentarzach. Dostaliśmy w końcu potwierdzenie startu prac nad drugim sezonem Peacemakera. Stoi za nim ponownie James Gunn, który ma wyreżyserować kilka odcinków drugiego sezonu i mimo tego, że pracuje on obecnie także nad Supermanem otwierającym nowe DCU, to znalazł on chwilę, żeby zjawić się na planie serialu. Co zresztą uhonorował taką oto fotką.
Przypominam, że pierwszy sezon Peacemakera nie jest częścią nowego kanonu, a drugi ma rozgrywać się już po wydarzeniach z nowego Supermana. Ten z kolei ma premierę 11 lipca 2025 roku, czyli zapewne Peacemaker trafi na platformę Max jesienią przyszłego roku. Pamiętacie może serial animowany Velma? Serial, który zyskał aż 39% na Rotten Tomatoes od krytyków, a od publiczności całe 7%, dając tym samym najgorszy wynik w historii HBO Max. No to właśnie otrzymaliśmy potwierdzenie, że powstanie sezon drugi i powróci z 10 nowymi odcinkami już w kwietniu. No cóż, jak się okazuje, fatalne i mocno negatywne przyjęcie serialu i tak zapewniło na tyle dobry rozgłos wokół serialu i platformy, że warto zaryzykować ponownie. Asus wypuszcza w tym roku całą masę nowości i jedną z nich jest już dostępny Zenfone 11 Ultra. A dlaczego Ultra? Dla przykładu głośniki zostały tutaj powiększone o całe 20% w stosunku do poprzedniego modelu i brzmią naprawdę dobrze. Jeżeli na przykład chcielibyście użyć telefonu jako mobilnego kina domowego gdzieś w trasie. Mamy tutaj cały czas na szczęście zachowane wejście na słuchawki i co najważniejsze sporych rozmiarów ekran z rozdzielczością Full HD+ i procesor Snapdragon 8 trzeciej generacji. Dodatkowo są tutaj umieszczone narzędzia AI, które mogą nam pomóc w wykonywaniu codziennych czynności. A to wszystko zasilane jest pojemną baterią, która pozwoli utrzymać moc w telefonie na długie godziny i chronione szkłem Gorilla Glass. Więcej szczegółów o najnowszym oraz oczywiście poprzednich modelach Zenfona znajdziecie na stronie Asusa, do której link zamieszczam w opisie. Zachęcam do sprawdzenia, a teraz lecimy już z kolejnymi newsami.
Radio blasting goes cruising just as fast as she can.
Margot Robbie po sukcesie Barbie jest rozchwytywana do tego stopnia, że będzie chyba grała i produkowała każdy przyszły film w Hollywood. Póki co padła na filmy na bazie gry Monopoly oraz The Sims. Patrząc na to, że Mattel po premierze Barbie chciał stworzyć całe zabawkowe uniwersum, można stwierdzić jedno, to jeszcze nie koniec. Jeszcze w tym roku przyjdzie nam zobaczyć kolejną produkcję ze świata Władcy Pierścieni, co zostało niedawno oficjalnie potwierdzone razem z podaniem daty premiery, która przypada na grudzień tego roku w kinach. Jakiś czas temu Warner Bros. Ogłosił powrót zarówno do świata Harry'ego Pottera, jak i właśnie Lotra, łącznie z kontynuowaniem filmowych, aktorskich filmów, łącząc się z fabułą znaną z kultowej już trylogii. Jednak zanim do tego dojdzie, czeka nas swego rodzaju przetarcie szlaku w postaci filmu animowanego The War of the Rohirrim, który opowie historię legendarnego króla Rohanu Helma Hammerhanda. Będzie to prequel, bo akcja animacji toczyć będzie się na 180 lat przed wydarzeniami ze znanej nam trylogii. Producentką wykonawczą została tutaj scenarzystka Władcy Pierścieni Hobbita, także ktoś z oryginalnej ekipy czuwa nad kolejnymi produkcjami. Czekacie? Będziecie oglądać? Dajcie znać w komentarzach poniżej.
Jeśli zaintrygował Was serial Silos i liczyliście na drugi sezon, to mam dla Was dobre wieści. A nawet bardzo dobre, bo w planach ma być nie tylko kontynuacja, ale także trzeci oraz czwarty sezon produkcji. Tak przynajmniej stwierdziła w ostatnim wywiadzie Rebecca Ferguson, która wciela się w główną rolę w serialu. Sezon trzeci i czwarty mają spinać całą historię i niczym Avengers Infinity War i Endgame mają być kręcone jednocześnie, co usprawni ich nakręcenie, ale również zredukuje czas oczekiwania i lukę między sezonami. Shogun podbija obecnie streaming i zbiera same bardzo dobre opinie, wychylając się na pozycję nowej gry o Tron. Być może widząc właśnie rosnące zainteresowanie tymi klimatami, Warner Bros. Zapowiedziało, że przygotuje nam filmową opowieść o pierwszym czarnoskórym wojowniku z Japonii. Studio wygrało licytację dotyczącą praw autorskich do wyprodukowania filmu Czarny Samuraj, a za jego stworzenie odpowiadać będzie Blitz Bazawule, który tworzył ostatnio nową wersję Koloru Purpury. Film opowie historię Yasuke, pierwszego potwierdzonego historycznymi źródłami czarnoskórego samuraja w historii Japonii. Nie będzie to jednak film biograficzny, a całość jest przyrównywana raczej do filmów takich jak 300 czy Mad Max. Na ostatnim CinemaConie zostało zapowiedzianych sporo nowych produkcji i kontynuacji. W przypadku wytwórni Paramount Pictures są to naprawdę ciekawe i dziwne pomysły, zaczynając od kontynuacji strasznego filmu po 11 latach przerwy. Ciekawiło mnie zawsze, czemu nie pojawiają się już stare dobre parodie w kinach czy na streamingu, a teraz, gdy jedna została zapowiedziana, jestem ciekaw, czy będą one tak odważne jak kiedyś i czy zbiorą wokół siebie takie zainteresowanie. Tak czy inaczej, trzymam kciuki. Kolejnym projektem jest film ze świata wojowniczych żółwi ninja, ale nie byle jaki film, bo będzie on z kategorią wiekową R. Inspiracją w tym przypadku będzie komiks Ostatni Ronin, gdzie to akcja rozgrywa się w futurystycznym Nowym Jorku, gdzie to jeden, jedyny ocalały żółw z ekipy poprzysięga zemstę i stawia czoła zagrożeniu. Trzecią zapowiedzią jest crossover serii Transformers i G.I. Joe. I szczerze mam nadzieję, że w przyszłości, oby tej niedługiej, zobaczymy więcej, nawet dziwniejszych połączeń. Zawsze myślałem, że idealnym pomysłem byłoby połączenie serii Szybkich i Wściekłych w ostatnim filmie na ostatnie kilka minut z serią Transformers. No ale cóż, póki co czas na G.I. Joe.
Is it true what they say?
No i cóż, stało się. Informacją z ostatniej chwili jest ogłoszony przez Netflixa koniec prac nad aktorską serią Wiedźmina. Wiedźmina, który swego czasu był planowany jako nowa gra o Tron, który miał wszystko co trzeba, aby się nią stać i był na podstawie bestsellerowych polskich książek. Jednak nie tak prędko, jeszcze nie czas żegnać się z serialem. Dla tych, których ciekawi to, jak w głównej roli poradzi sobie tym razem Liam Hemsworth, wieści są takie, że pojawi się Planowany sezon czwarty oraz dodatkowy zamówiony już sezon piąty, które będą kręcone jeden po drugim bez przerwy pomiędzy nimi, co powinno poskutkować mniejszą luką między sezonami dla widzów, a co za tym idzie, cały serial zakończy się szybciej. Dwa nadchodzące sezony mają ekranizować albo raczej inspirować się trzema książkami Sapkowskiego: Chrztu Ognia, Wieży Jaskółki i Pani Jeziora. Producentka i showrunnerka serialu zapowiada epickie i satysfakcjonujące zwieńczenie serialu. Jednak w momencie, gdy jej słowa już nieraz nie pokryły się zbytnio ze stanem faktycznym serialu i w momencie, gdy obecne sezony nie satysfakcjonują już obecnych widzów, nie wydaje mi się, aby te słowa dużo wnosiły do tematu. No i cóż, oznacza to, że nowy Wiedźmin zawita w serialu na zaledwie dwa sezony. Dobrze czy źle, ocenę pozostawiam wam.